Chińczycy do dosyć dużych wielkości przedsiębiorstw nie płacą żadnych podatków dochodowych, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o biurokrację, jeżeli chodzi o możliwość handlowania. Ale spójrzmy na Chiny z drugiej strony, z takiej strony inwestorskiej. Chiny w trzy lata zużyły o trzydzieści procent więcej cementu niż Stany Zjednoczone przez cały dwudziesty wiek. No, w Chinach powstało ponad dwieście marek samochodów elektrycznych. Średnio w Chinach przebywa rocznie około sześć do dziesięciu linii metra. Jak na tym tle prezentuje się Europa? Właśnie odbyłem bardzo pouczającą podróż. Podróżowaliśmy po Chinach, spędziłem tam blisko dwa tygodnie. Wystartowaliśmy w Pekinie, później udaliśmy się do Wuhan, później dalej na południe do Kantonu, czyli Guangzhou, a następnie do Shenzhen, czyli takiego mekki nowoczesnych technologii. No i mam kilka ciekawych wniosków, którymi chciałbym się z wami podzielić po tej podróży, bo czym innym jest czytanie, oglądanie, słuchanie, a czym innym jest właśnie pojechanie, zobaczenie czegoś na własne oczy, rozprawienie się z pewnymi mitami, no i takie dogłębne spojrzenie na rzeczywistość taką, jaką ona jest naprawdę, a nie zasłyszaną z, z mediów. Jakie wnioski po wizycie w Chinach? Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, w przeciwieństwie do ogólnie panujących przekonań, jest brak takiego tak zwanego zamordyzmu na, w życiu codziennym Chińczyków. Przy każdej wizycie, jak jestem w nowym kraju, patrzę, jak ludzie zachowują się na światłach i na drodze, jak, jak wygląda ruch uliczny. No i w kraju takim jak Niemcy czy Polska ludzie bardzo restrykcyjnie podchodzą do czerwonego światła na przejściu dla pieszych, a w krajach takich jak Hiszpania, Anglia, Włochy i tak dalej, te światło jest umowne, ono ma służyć ludziom, jeżeli nic nie stoi na przeszkodzie temu, żeby przejść na tym czerwonym świetle i nawet policja stoi obok, to obywatele przechodzą i nie mają z tym żadnego problemu. Co ciekawe, właśnie tak jest w Chinach. W Chinach policja stoi na skrzyżowaniu, ludzie widzą, że nic nie jedzie, śmiało przechodzą na czerwonym świetle. Jeżeli kierowca potrzebuje zawrócić w miejscu niedozwolonym, no to zawraca, nikt się tym nie przejmuje. Idąc chodnikiem dookoła na nas jeżdżą skutery elektryczne w olbrzymich ilościach. Generalnie jest takie bardzo luźne podejście do przepisów ruchu drogowego, aczkolwiek wszystko bardzo ładnie funkcjonuje, nie ma, nie ma tam agresywnych zachowań, ale też nie ma trzymania się takiej litery prawa. Jest bardziej taka codzienna użyteczność i to mnie bardzo zdziwiło, bo jesteśmy karmieni takimi przekonaniami, że jeżeli Chińczyk przejdzie na czerwonym świetle, no to jego scoring socjalny jest zaniżany i on nie kupi sobie biletu na pociąg czy lotniczego. Nie, byłem, widziałem, nic takiego nie ma miejsca. Chińczycy, szczególnie ci Chińczycy z południa, są tak, tacy bardziej wyluzowani. No, ma, nawet mógłbym porównać tych Chińczyków z południa, oczywiście zachowując pewne proporcje do krajów południowych, jeżeli chodzi o Europę, Jeżeli chodzi o północ, no tam rzeczywiście ci ludzie są tacy troszeczkę bardziej surowi, ale to też mo- można tak jakby zastosować analogię do północy Europy. Impuls kapitalistyczny, czyli Chińczycy rzeczywiście widzą możliwość dorobienia się i to bardzo w tym takim pulsującym społeczeństwie, no, które tak bardzo zurbanizowanym, no, te chińskie miasta robią naprawdę olbrzymie wrażenie, czy to w Wuhan, czy w Pekinie, czy właśnie na południu w Kantonie, czy w Shenzhen. Te miasta są po prostu olbrzymie, mają po dwadzieścia czy kilkanaście milionów mieszkańców w zależności od miasta i po prostu mamy taką wielką dżunglę miejską, jak jesteśmy na wysokim piętrze jakiegoś wieżowca i, i spoglądam w każdą stronę i po prostu po horyzont widzę wieżowce. No ta skala jest po prostu ogromna. Po powrocie do Polski po prostu jest to uderzające, jak Polska jest takim, wszystko jest takie małe, drobne, po prostu ta dysproporcja pomiędzy tym, co jest w Chinach, a tym, co jest w Europie, jest po prostu olbrzymia, ale Chińczycy widać bardzo dobrze się w tym poruszają, się w tym odnajdują. Widać bardzo w taki zaangażowany sposób dbają o swoje biznesy. Jest bardzo dużo takiego drobnego biznesu w Chinach na ulicach, bardzo dużo małych knajpek, wózków z jedzeniem, różnego rodzaju handlu i widać, że to nie jest w żaden sposób regulowane, w żaden sposób kontrolowane przez państwo. Chińczycy do dosyć dużych wielkości przedsiębiorstw nie płacą żadnych podatków dochodowych, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o biurokrację, jeżeli chodzi o możliwość handlowania na ulicy, więc ten taki oddolny kapitalizm, pomimo tego, że Chiny są w założeniu krajem komunistycznym, no to ten oddolny kapitalizm naprawdę bardzo mocno kiełkuje w Chinach. Z jednej strony mamy bardzo dużo takich bogatych, naprawdę tej, tej klasy średniej, ludzi bogatych, jeżdżących bardzo dobrymi samochodami. Widać, że są o wysokim statusie społecznym. Mamy tych średnio zamożnych ludzi, którzy no, ciężko pracują. Mamy też niższe klasy społeczne oczywiście, gdy się tak zagłębimy w miasta, znajdziemy jeszcze te miejsca, gdzie no, ten poziom życia jest jeszcze dużo niższy i ci Chińczycy też aspirują do tego, żeby mieszkać w tych wieżowcach na wyższym poziomie. Podsumowując, Chińczycy naprawdę mają ten swój chiński sen, widzą, że jest opcja na to, żeby przeskoczyć kilka klas społecznych wyżej, kilka klas zamożności i naprawdę pracują od rana do wieczora. Widać takie duże zaangażowanie i taką dużą chęć awansu społecznego i awansu materialnego. Okej, ale spójrzmy na Chiny z drugiej strony, z takiej strony inwestorskiej, to to, co mnie najbardziej interesuje, czyli jak wygląda tam konsumpcja surowców, jak inwestycyjnie możemy spojrzeć na Chiny. Jeżeli spojrzymy na branżę samochodową, no to Chiny w ostatnich trzech latach stały się nie tylko największym producentem automotive, ale też stały się największym eksporterem samochodów na świecie. Bardzo ciekawą statystyką Obrazującą, pokazującą to, jak dużo dzieje się w Chinach, jest statystyka dotycząca zużycia cementu, czyli de facto wylanego betonu w Chinach. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego Chiny zużyły około sześć przecinek sześć gigaton cementu, a U S A w całym dwudziestym wieku zużyły cztery przecinek pięć gigatony cementu. Chiny w trzy lata zużyły o trzydzieści procent więcej cementu niż Stany Zjednoczone przez cały dwudziesty wiek. No to myślę, że ta statystyka jest po prostu porażająca i obrazująca to, jak bardzo Chiny się rozwijają, jak bardzo inwestują, jak jest to ogromny kraj, kontynent, który rzeczywiście ma taką swoją wewnętrzną siłę. Mój wniosek jest taki, że nawet jeżeli Chiny zostaną w jakiejś mierze odcięte od rynków w Stanach Zjednoczonych, być może w części rynków europejskich, będą one w stanie sobie poradzić, bazując na swoim wewnętrznym rynku, no i oczywiście na Azji, która bardzo prężnie się rozwija w ostatnich latach.
Jak nawet wielokrotnie pomnożyć swój kapitał bez inwestowania w alty i grania na dźwigni? Wiele osób myśli, że duże zyski są zarezerwowane wyłącznie dla rynku krypto, to jednak nieprawda. Jest pewne aktywo, które moim zdaniem w kolejnych latach może dać zarobić dużo lepiej niż Bitcoin i nie jest to złoto, nie jest to srebro, nie jest to ropa. Chcesz się dowiedzieć, jakie to aktywo? Kliknij w link poniżej i zapisz się na webinar. Historia pokazuje, że czasu jest już niewiele, nie zmarnuj tej okazji. To nic nie kosztuje, kompletnie za darmo pokażę Ci, jak ja inwestuję w to aktywo.
Rozwój energetyki w Chinach, czyli taka moja branża, liczby, które najbardziej mnie interesują, no to sektor jądrowy dla przykładu, czyli Chiny planują do dwa tysiące sześćdziesiątego roku mieć czterysta reaktorów u siebie. Aktualnie starają się co roku startować z dziesięcioma, dwunastoma reaktorami. Rzeczywiście w zeszłym roku udało mi się rozpocząć budowę dwunastu reaktorów. No i do tego roku dwa tysiące sześćdziesiątego Chiny chcą mieć czterysta reaktorów działających u siebie. Tymczasem na całym świecie aktualnie funkcjonuje czterysta osiemdziesiąt sześć mniej więcej reaktorów, więc do roku dwa tysiące sześćdziesiątego Chiny planują mieć niemal tyle reaktorów, ile aktualnie jest, funkcjonuje na świecie. To pokazuje, jak jest olbrzymi nacisk jest kładziony na rozwój energetyki. Jeżeli do tego dodamy, że aktualne dane pokazują, że Chiny w czasie budowy i planowania mają sześćset pięćdziesiąt pięć elektrowni węglowych, no i też są miejscem, gdzie w największym stopniu rozwija się energetyka wiatrowa, słoneczna, no to nam obrazuje, jak duże zapotrzebowanie na energetykę Chiny już aktualnie kreują, jaki będą te zapotrzebowanie generować w przyszłości. A jak to wygląda na liczbach konkretnie? No to Chiny aktualnie zużywają dwadzieścia siedem procent światowego zużycia energii. Dla porównania Stany Zjednoczone konsumują piętnaście procent światowej energii, a Europa jako całość konsumuje dziewięć procent konsumpcji światowej energii, więc to nam pokazuje, jak dużym krajem, jak dużą gospodarką są Chiny. Jeżeli chodzi o przeliczenie na mieszkańca, no to w U S A przeciętny mieszkaniec zużywa rocznie około dwieście osiemdziesiąt sześć gigajouli na osobę, podczas gdy w Chinach jest to sto dwadzieścia dwa gigajouli na osobę. Ale musimy wziąć pod uwagę jedną rzecz, pomimo tego, że w tym zestawieniu Przeciętny Amerykanin konsumuje ponad dwa razy więcej energii niż przeciętny Chińczyk. No to musimy dodać do tego też fakt, że to Chiny są fabryką świata i to w Chinach ogniskuje się gro światowego przemysłu, który jest największym konsumentem energii w kraju. Więc jeżeli przeliczymy tak naprawdę konsumpcję na mieszkańca, taką indywidualną, no to zakładałbym, że przeciętny Amerykanin konsumuje około cztery pięć razy więcej energii niż przeciętny Chińczyk. Jak na tym tle wygląda Europa? Przeciętny Europejczyk konsumuje około sto dwadzieścia sześć gigajouli na osobę, czyli jest to średnio mniej więcej tyle co w Chinach. No z tym, że no wiadomo, przemysł w Europie no, jest aktualnie na, no, w zaniku. Owszem, mamy jakieś gałęzie przemysłu, no ale w porównaniu z, ze Stanami Zjednoczonymi, a tym bardziej z Chinami, ta konsumpcja energii przez przemysł jest na dużo, dużo niższym poziomie. No i Europa, co ciekawe, jest na tendencji zwyżkowej od kilku lat. Mamy o średnio o jeden do dwa procent rocznie tej energii zużywamy mniej. No jest to bezpośrednio powiązane właśnie z przenoszeniem się przemysłu, czy to do Azji właśnie, czy to do Stanów Zjednoczonych właśnie z Europy. Inne ciekawe porównanie, które nasunęło mi się, gdy właśnie podróżowałem, czy to pekińskim, czy kantońskim metrem, są linie metra. Te linie metra w Chinach funkcjonują bardzo sprawnie, mają bardzo dobre rozwiązania, takie bardzo praktyczne. No i z ciekawości zajrzałem do statystyk. Okazuje się, że w Chinach aktualnie jest, no zakłada się, że od dwustu dwudziestu do dwustu trzydziestu linii metra. To jest szacunek na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Średnio w Chinach przybywa rocznie około sześć do dziesięciu linii metra, a cała Europa ma, szacuje się w zależności od tego, co zakwalifikujemy, a czego nie zakwalifikujemy do linii metra, no ale między sto trzydzieści a sto czterdzieści linii metra, więc to pokazuje obraz, jak dużym krajem, jak dużą gospodarką są Chiny, które mają jako jeden kraj niemal dwa razy więcej linii metra niż cała Europa razem wzięta. Uwzględniamy w to też Rosję, czyli Europa sto trzydzieści sto czterdzieści linii metra, Chiny aktualnie dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści i cały czas nowe dochodzą. Pytanie, część druga tego wywiadu. Jak na tym tle prezentuje się Europa? Zdajemy sobie z tego sprawę, że Europa jest skrajnie przeregulowana. Będąc w Chinach widać, jak tam oddolnie funkcjonuje taki kapitalizm. Byłem też w fabryce gier komputerowych, gier i platform takich do, do gier. W Chinach bez żadnych zezwoleń mamy hale, mamy jakieś miejsce, nawet w garażu możemy rozpoczynać <laughs> działalność fabryczną. W przeciwieństwie do Europy, w której żeby uruchomić jakąkolwiek produkcję potrzebujemy no, wielu zezwoleń, nastu, a czasami kilkudziesięciu miesięcy biurokratycznej mitręgi. W Chinach w ciągu jednego dnia, jeżeli mamy jakiś pomysł, mamy jakieś miejsce, chcemy rozpoczynać produkcję, po prostu zaczynamy działać, no i później rynek weryfikuje, czy klient będzie zainteresowany naszym towarem, który chcemy produkować, czy nie. No w Europie, żeby rozpocząć produkcję, trzeba przejść długi proces biurokratyczny. Dla przykładu Chiny aktualnie są największym, zdecydowanie największym producentem samochodów elektrycznych i rzeczywiście te samochody elektryczne w Chinach jeżdżą. Tak na północy w Pekinie, który jest no zimniejszy, około jedna trzecia samochodów to są samochody elektryczne, a jak już zjeżdżamy niżej w Wuhan, tych samochodów elektrycznych jest jeszcze więcej, a na południu w Kantonie czy Shenzhen dwie trzecie samochodów to są samochody elektryczne, no i wszystkie skutery też są elektryczne, a tych skuterów jest tam naprawdę całe mrowie. No i jeżeli chodzi o produkcję tych samochodów elektrycznych, skąd to się wzięło? Chiny postanowiły, był anons z partii, właśnie z <laughs> partii, która wyznacza kierunek, że Chiny powinny stawiać na rozwój branży E V, czyli samochodów elektrycznych. W Chinach powstało ponad dwieście marek samochodów elektrycznych i tych dwieście firm konkurowało ze sobą. Państwo już nie ingerowało w oddolną konkurencję między tymi firmami. Owszem, były jakieś zachęty, były jakieś dofinansowania, ale te firmy działały na takim kapitalistycznym rynku, konkurowały ze sobą. Każdy, kto miał chęć, miał jakieś możliwości, miał trochę miejsca w hali produkcyjnej, mógł próbować konstruować i produkować samochody elektryczne. Aktualnie mamy kilka marek, które produkują przede wszystkim w bardzo konkurencyjnej cenie, no i bardzo przyzwoite samochody. Miałem jeździ-, miałem okazję jeździć tymi samochodami, różnymi taksówkami, różnymi samochodami w różnych chińskich miastach, no i te samochody niczym nie odbiegają od tych znanych nam w Europie. No i konsekwencją tego jest to, że Chińczycy mają najlepiej rozbudowany przemysł budowy samochodów. Z jednej strony dwieście firm, które zaczynało, aktualnie kilkanaście marek, które, które produkują samochody na wysokim poziomie i w procesie takiej naturalnej konkurencji doszło do wyłonienia tych najlepszych marek. Jak to się ma do rynku europejskiego? No to w rynku europejskim możemy powiedzieć, że mamy przykład polskiej Izery, mamy zapowiedzi rządu, jakieś makiety, no ale nikt nie próbuje nawet tak naprawdę budować jakiejkolwiek marki samochodów, czy to elektrycznych, czy to spalinowych. Co w takiej sytuacji możemy zrobić my jako Europejczycy? Okej, widzimy, że pod pewnymi względami z Chinami będzie nam konkurować bardzo ciężko. Z jednej strony na bardzo wysoką etykę pracy, która w Chinach występuje, z drugiej strony na to, że Chiny mają dostęp do najtańszej energii oraz najtańszych surowców, więc pewnych rzeczy nie będziemy w stanie przeskoczyć. My jako indywidualne jednostki tutaj w Europie, tutaj w Polsce, jak my powinniśmy na to reagować? Moim zdaniem takim czynnikiem, który ma bardzo duży, może mieć bardzo duży wpływ na to, jak będzie kształtowała się gospodarka europejska oraz jak będą wyglądały nasze pieniądze, jest tak zwany reshoring, czyli powrót produkcji do świata zachodniego. No niestety, raczej nie do Europy, raczej do Stanów Zjednoczonych, a wraz z, z tym reshoringiem, czyli powrotem części produkcji przemysłowej głównie do Stanów Zjednoczonych, będą zachodziły pewne zmiany, na których my jako <laughs> potencjalni inwestorzy będziemy w stanie skorzystać. I tutaj musimy zadać sobie pytanie, co jest potrzebne do produkcji przemysłowej. I do produkcji przemysłowej są potrzebne przede wszystkim dwie rzeczy. Z jednej strony energia, tańsza, droższa, ale bardzo dużo energii. Z drugiej strony surowce, które no, są podstawą produkcji czegokolwiek. I ja jako inwestor na rynkach kapitałowych zamierzam skorzystać na trendzie reshoringu, czyli powrotu produkcji przemysłowej do, do świata zachodniego, głównie do Stanów Zjednoczonych, nastawiając się właśnie na rozwój spółek energetycznych oraz spółek surowcowych w świecie zachodnim. Uważam, że zarówno spółki wydobywające surowce do produkcji, czy to surowce energetyczne będą olbrzymim beneficjentem zaistniałej sytuacji. Poza tym, że mamy naturalny cykl wzrostu i spadku surowców, aktualnie jesteśmy na dołkach i nieuchronnym jest taka konsekwencja, że te surowce muszą wzrosnąć, aby za, zaspokoić nasze potrzeby konsumpcyjne. Z drugiej strony mamy ten trend niejako zmultiplikowany poprzez właśnie tenże reshoring, poprzez deglobalizację, która doprowadzi do tego, że świat zachodni będzie w większym wymiarze potrzebował zarówno surowców do produkcji różnego rodzaju urządzeń i rozwoju przemysłu, jak i samej energetyki.